Ten film to kontynuacja dwóch poprzednich części tajnej historii Kościoła. Na początek cytaty z XII-wiecznej kroniki Słowian saskiego i niemieckiego kronikarza Helmolda, które nie zmieściły się w tamtych filmach, a tutaj są, bo ten film jest bardziej szczegółowy. Ale wszystkie nagrania o historii zawsze opieram na źródłach, nawet jeśli ich wprost nie podaję. Proniemiecki Helmold pisze o wyjątkowo krwawym podboju Słowian zachodnich przez Niemców w imię Boga i kościelnej hierarchii, łącznie z całkowitą destrukcją kultury i elity słowiańskiego społeczeństwa. Cała więc ziemia Obodrytów i kraje sąsiednie, które należą do Królestwa Obodrytów, zostały zamienione w zupełną pustkę przez ciągłe wojny, najwięcej zaś przez ostatnią. A działo się to za łaską Bożą, która stale krzepiła prawicę najpobożniejszego księcia. Witam na kanale Marek Meram. I inny fragment. Teraz zaś, ponieważ Bóg szczodrze obdarzył naszego księcia i innych możnych powodzeniem i zwycięstwem, Słowianie wszędzie zostali starci i wypędzeni. No ale to oczywiście było dawno, 1000 lat temu, nie liczy się, teraz jest zupełnie inaczej, Kościół jest inny. Według mnie teraz jest tak samo i jeszcze gorzej, bo na jeszcze większą światową skalę. Dalej w filmie właśnie to pokażę. Za to w jego końcowej części trochę o stosunkowo pozytywnych stronach wpływu Kościoła na cywilizację. W pierwszych dwóch częściach tajnej historii Kościoła prawie pominąłem P, filię i inne skandale seksualne w Kościele, bo sprawa jest oczywista, szeroko znana. Na te tematy pojawiły się tysiące książek i innych materiałów, a ja sam zająłem się tym w filmie Kościół 3. Tak samo z tematem inkwizycji. Oczywiście można by powiedzieć, że go zabrakło w filmach, ale to nie jest tajna historia, tylko coś dobrze znanego. Poza tym zająłem się nim w filmie Kościół 1. Obrońcy różowiutkiej, cukierkowej wizji Kościoła mówią, że to władza świecka wydawała wyroki śmierci, skazywała na stos i prowadziła tortury, więc inkwizycja jest niewinna, słuszna i zbawienna. Ale twierdzą tak na podstawie dokumentów kościelnych, przecież trudno, żeby sprawca sam siebie oskarżał.
Poza tym Kościół posługiwał się władzą świecką jak narzędziem, żeby samemu nie brudzić sobie rąk i móc dalej grać rolę wcielonej świętości. Za współpracę władza świecka mogła liczyć na aprobatę, usankcjonowanie, namaszczenie. Niechby tylko spróbowali nie wydać wyroku, w cudzysłowie, łagodną perswazją delikatnie sugerowanego przez Kościół, inkwizycję. To wszystko jest oczywiste na podstawowym poziomie. Ci, którzy to pomijają, kłamią, manipulują, bo raczej jest niemożliwe, żeby nie wiedzieli i w bezdennej łatwowierności nie rozumieli. Podobnie z twierdzeniem, że dzięki inkwizycji mamy obrońców na procesach i lekarzy w więzieniach. Trzeba się przyjrzeć, co ci obrońcy i lekarze faktycznie robili, a nie tylko naiwnie przypisywać wszystkie wzniosłe zasługi instytucji, która ich formalnie po raz pierwszy dopuściła. Obrońcy byli też na stalinowskich procesach, gdzie tak jak i prokuratorzy oskarżali tych, których niby bronili, a lekarze byli w nazistowskich niemiecko-austriackich obozach i w katowniach NKWD, gdzie poświadczali, że skatowana ofiara umarła niby sama z siebie, na zawał i tak dalej. Oczywiście z drugiej strony histeryczne twierdzenie, że inkwizycja zabiła 200 milionów ludzi, jest groteskowe. Ludzie zawsze widzieli hipokryzję, obrzydliwość Kościoła, zresztą innych instytucji społecznych też. Zawsze, nawet w średniowieczu, tylko nie za bardzo to widzimy w zachowanych dokumentach z dwóch powodów. Po pierwsze, przez wieki to Kościół kontrolował słowo pisane i był bardzo zainteresowany podtrzymywaniem iluzji, że wszyscy w 100% jednomyślnie i bez zastrzeżeń go popierają. Po drugie, ludzie z powodu strachu o własne życie, strachu przed prześladowaniami oraz w imię korzyści finansowych grali rolę zwolenników religijnej hierarchii. Na przykład naukowcy umieszczali wiernopoddańcze dedykacje i odwołania do Boga i Ducha Świętego jako zabezpieczenie przed prześladowaniem łącznie z torturami, a nie jako wyraz prawdziwych postaw i przekonań. Nawet stanowiska kościelne zajmowano często nie z powodu wiary, tylko dla pieniędzy. Tak jak dzisiaj. Za pieniądze ksiądz się modli, za pieniądze lud się podli. Przez wieki ludzie wcale nie byli tak poddani religii, jak to się maluje. Zawsze widzieli zakłamanie Kościoła i to, jak niszczy on ludzkość. To nie są jakieś wymysły modernizmu, podszepty szatana, grzeszne zejście z jedynie słusznej, odwiecznej ścieżki Pana Boga.
Na przykład Thomas Aikenhead z końca XVII wieku, szkocki student powieszony w wieku 20 lat, ostatni w Wielkiej Brytanii człowiek stracony za bluźnierstwo. Jego poglądy brzmią bardzo współcześnie. Twierdzono, że powiedział, tłumaczę, Pismo Święte jest napchane takimi szaleństwami, bzdurami i sprzecznościami, że podziwiam głupotę świata, który od tak dawna jest nimi zwiedziony. Uważał, że teologia to rapsodia wydumanych bzdur, poszywana częściowo z moralnych doktryn filozofów, a częściowo z poetyckiej fikcji i dziwacznych urojeń. Jednocześnie Aikenhead wcale nie był jakimś dzikim socjopatą depczącym wszelkie wartości. Zostawił notatki, w których wyraził pogląd, że, tłumaczę, Bóg, świat i natura są tym samym i świat jest z wieczności. W wyroku zaznaczono, że może go odwrócić Kościół, ale szkocki Kościół zamiast okazać chrześcijańską miłość bliźniego, wezwał do jak najszybszej egzekucji. I jakby nie było dość hipokryzji, totalitarnej kontroli myśli, skandali seksualnych i okrucieństw od kilkunastu wieków, chyba najbardziej jaskrawy i szokujący dowód zbrodniczej działalności Kościoła, historia współczesna, udział Watykanu w II wojnie światowej, szczególnie jawnie wroga postawa wobec Polaków i Polski, o czym mówiłem w poprzednich częściach tajnej historii Kościoła. Szydercze w wydźwięku łaski ówczesnego papieża Piusa XII, który masowo mordowanym Polakom wysyłał jakieś medaliki, wina mszalne i inne brednie. Natychmiastowe uznanie niemieckich podbojów w Polsce w 1939 roku i tak dalej. Już od dłuższego czasu wiadomo, że Watykan po wojnie entuzjastycznie pomagał w szmuglowaniu niemieckich i austriackich nazistowskich zbrodniarzy do Ameryki Południowej, tak żeby uniknęli jakiejkolwiek odpowiedzialności, ale za mało się o tym mówi, szczególnie w Polsce. Pius XII uwielbiał Niemców. Mówi się, że rzekomo musiał się hamować z krytyką Rzeszy, żeby nie pogarszać sytuacji katolików na terenach przez nią okupowanych, ale to manipulacje. Dokumenty m.in. dyplomatyczne jasno pokazują jego poparcie dla tego antyludzkiego totalitaryzmu. Jak daleko miałoby iść to udowadnianie przychylności wobec Niemiec, żeby niby coś ugrać w negocjacjach z nimi? Może papież powinien wysłać jakąś liczbę księży, żeby pomagali katować więźniów w obozach. Może wtedy wreszcie by się odważył rozpocząć zdecydowaną, wiekopomną akcję potępiającą niemiecką Rzeszę. Do takiej nigdy nie doszło.
Jako dzieło jakiegoś bezkompromisowego sprzeciwu przedstawia się encyklikę Piusa XII Summi Pontificatus z października 1939 roku. Strona Wikipedii, nie jako poważane źródło, tylko jako przykład rozpowszechnionego punktu widzenia głównego nurtu, niekoniecznie absolutnie obiektywnego i niezawisłego. O tym, kogo niby ta encyklika piętnowała. Jednak papież nie wymienił z nazwy ani tych państw, ani systemów politycznych w nich panujących. W takim razie interpretacja, o kim jest mowa, to postulat, a nie pewność. Może to tylko jakaś gra papieża. Może dla niepoznaki mówił o totalitaryzmach w ogóle, ale w rzeczywistości potępiał tylko komunizm, a nazizm popierał. Ta encyklika to ogólniki, mógł ją równie dobrze napisać w XIX wieku. Tezę, że niby Pius XII sprzeciwiał się III Rzeszy, można by jeszcze obronić jako pojedyncze odizolowane twierdzenie, ale nie jeśli wziąć pod uwagę kontekst, inne fakty, o których mówiłem wcześniej, to znaczy na przykład poparcie dyplomatyczne ze strony papieża. W 1946 roku w Polsce powieszono niemieckiego zbrodniarza wojennego, byłego namiestnika kraju Warty, czyli mniej więcej Wielkopolski, Artura Greisera. Nie uwzględniono prośby o łaskę przysłanej przez kogo? Przez Piusa XII oczywiście. Czyli nie dość było pomagania zbrodniarzom, po prostu promieniowania ku nim wzniosłą miłością bliźniego, oceany miłości bliźniego, mówiłem o tym w części 1b Tajnej Historii Kościoła. Trzeba jeszcze było uganiać się za nimi po świecie i starać się zwyrodnialców za wszelką cenę uratować od zasłużonej kary. Przy jednoczesnej pogardliwej i perfidnej, nieludzkiej obojętności na los Polaków, ich ofiar. Kolejny przykład świątobliwego miłosierdzia, które ucieleśniał Pius XII wobec, tak się jakoś składa, największych zbrodniarzy, ale nie ich ofiar. Prosił o ułaskawienie również Hansa Franka, kata Polaków, generalnego gubernatora okupowanej Polski, który nazywał siebie niemieckim królem Polski. Cyniczna bezduszność, w cudzysłowie, Ojca Świętego, poparcie dla niemieckiego totalitaryzmu, a jednocześnie samouwielbienie, mitomania, narcyzm i teatralne, egzaltowane zachowania. Obrzydliwa kreatura. Szczegóły w części 1a i 1b.
Gdyby ktoś chciał pomyśleć, że nazywając w części 1b papieża władcą dusz mówiłem byle co, bez uzasadnienia, jakieś moje widzimisię i tym podobne, to zaraz podam niektóre dowody. Generalnie wszystko, co mówię w moich filmach, jest przemyślane i oparte na faktach. Być może faktach przemilczanych albo niewygodnych dla niektórych, ale prawdziwych. Czasem mogę się pomylić, czasem trochę subiektywnie przesadzić. Poza tym film Piastowie, oszuści i zdrajcy jest najbardziej z wszystkich moich dotychczasowych interpolacją i hipotezą, jedną z alternatyw. Ale generalnie mówię tylko to, co można uzasadnić. To jest kilka cytatów z drugiego tomu mojej książki Białego. Na początku XIV wieku jeden z papieży rozbudował tezę Augustyna z Hippony z V wieku w stronę żenującej bezczelności. Posłuszeństwo każdej istoty ludzkiej biskupowi rzymskiemu jest konieczne dla osiągnięcia zbawienia. Chodzi o bullę Unam Sanctam, czyli jeden święty, Bonifacego VIII z 1302 roku. To sformułowanie jeden święty nie odnosiło się ani do Boga, ani do Jezusa, ani nawet do Kościoła, tylko do papieża. Ma formalne cechy nieomylnej wypowiedzi dogmatycznej, więc część teologów wciąż ją za taką uważa. Te brednie z XIV wieku zostały uroczyście potwierdzone na V Soborze Laterańskim w 1516 roku bullą jednego z papieży. Chodzi o Leona X. W tej samej bulli orzeczono, że nieposłuszeństwo wobec papieży jest równoznaczne z karą śmierci. Nawet współcześnie nowoczesny i liberalny Jan XXIII w swojej mowie intronizacyjnej w 1958 roku powiedział, że ludzie mogą być zbawieni tylko pod przewodnictwem papieża. W XIX wieku oraz wcześniej i później Kościół uważał papieża za Boga i Chrystusa. Patriarcha Wenecji, późniejszy papież Pius X, powiedział w swoim kazaniu inauguracyjnym w 1894 roku: papież nie jest po prostu reprezentantem Jezusa Chrystusa. Wręcz przeciwnie, on jest samym Jezusem Chrystusem przyobleczonym w ciało. Papież Leon XIII w tym samym 1894 roku. Ale jako że my, to znaczy papież albo Kościół rzymskokatolicki, zajmujemy na tej ziemi miejsce Boga Wszechmogącego, I na dokładkę słuszne i zbawienne wytyczne z 1075 roku, najprawdopodobniej autorstwa papieża Grzegorza VII, zatytułowane Dictatus Papae. Tylko papieża stopy całować mają wszyscy książęta. Jemu, czyli papieżowi, wolno władcami rozporządzać. On sam zaś, papież, może unieważniać orzeczenia wszystkich innych. Kościół rzymski nigdy nie pobłądził i po wszystkie czasy, wedle świadectwa Pisma Św, w żaden błąd nie popadnie. Można jeszcze tylko wspomnieć o całości konstrukcji prawa stanowionego, w którym tradycja, jako już istniejące orzecznictwo, albo wręcz precedens w prawie anglosaskim oraz hierarchia i kolejność chronologiczna aktów prawnych są rzeczami podstawowymi. Z tego punktu widzenia można by wysnuć wniosek, że nadal, tak jak w średniowieczu, ostatecznie jesteśmy poddanymi nieomylnego i świętego papieża, Boga na ziemi. I w końcu o ewentualnych pozytywnych stronach wpływu Kościoła doprecyzowanie. Od razu oczywiście można zauważyć, kiedy w pierwszej części mówiłem, że właściwie nie widzę nic dobrego w dziejach Kościoła, to miałem i mam na myśli przede wszystkim jego historię w sensie polityki. Dzieje degeneracji, hipokryzji, zbrodni, okrucieństw, wojen, rzezi. Ktoś powie, że takie były czasy, no ale Kościół przedstawia siebie samego jako świętą, nieomylną, boską instytucję i dlatego ten rozdźwięk między wzniosłymi świętoszkowatymi deklaracjami a rzeczywistością jest szczególnie rażący. Jeśli chodzi o historię Kościoła w sensie idei oraz historii społecznej, to sprawa jest trochę bardziej złożona. Pojawienie się pewnych wartości na Zachodzie, według mnie i innych, wiązało się z ogólnymi procesami ekonomicznymi, społecznymi, politycznymi i psychologicznymi i dlatego nie było jakąś specjalną zasługą Kościoła. Na przykład Kościół wręcz popierał niewolnictwo, wbrew formalnym deklaracjom niektórych duchownych, o czym mówię w książce. Koniec niewolnictwa w Cesarstwie Rzymskim wiązał się ze zmianami społeczno-psychologiczno-ekonomicznymi, spostrzeżenie, że wolny człowiek pracuje lepiej, zamiana niewolnictwa na dzierżawę, i polityczno-demograficznymi, zatrzymanie podbojów, czyli zatrzymanie napływu w cudzysłowie łatwych i szybkich niewolników i osłabienie cesarstwa, gdzie z powodu ciągłych wojen na olbrzymim terytorium ludność Italii nie wystarczała już do zapewnienia obsady legionów. Musiano więc dodawać kolejne grupy, z których rekrutowano żołnierzy. Ani legionista, ani żołnierz wojsk pomocniczych nie mógł być niewolnikiem.
Koniec niewolnictwa w Cesarstwie Rzymskim wiązał się nawet ze zmianami ideologicznymi poza obrębem Kościoła i w ogóle chrześcijaństwa. Stoickie idee równości wszystkich ludzi. Kontynuując myśl o pojawieniu się na Zachodzie pewnych wartości niezależnie od Kościoła, wartości podobne do chrześcijańskich, wartości ludzkie, humanitarne, pojawiły się też w innych kulturach, równolegle i bez związku z chrześcijaństwem, katolicyzmem, na przykład średniowieczny kodeks rycerski i kodeks honorowy Bushido w feudalnej Japonii. Co do uniwersytetów, to prawda, że uniwersytety w Europie pojawiły się najczęściej jako instytucje pod dużym wpływem Kościoła, fizycznie w budynkach szkół kościelnych, a ich międzynarodową pozycję potwierdzał papież, często specjalnymi bullami. Ale to, z czym kojarzymy pojęcie uniwersytet i nowożytną edukację wyższą, powstało właśnie dzięki uwolnieniu się od tradycji kościelnej, bo jako część kultury miejskiej drugiej połowy średniowiecza. Nie mówiąc o tym, że odpowiedniki uniwersytetów istniały w starożytnej Grecji, Akademia Platońska, czy Chinach. U końca starożytności na zachodzie powstał w Indiach słynny Uniwersytet Nalanda, przyciągający studentów z wielkich obszarów Azji Wschodniej, Południowej i Południowo-Wschodniej i działający ponad 800 lat. Nie mówiąc też o tym, że w najciemniejszym dla Zachodu okresie wielkimi ośrodkami nauki był nie tylko Konstantynopol, ale i Bagdad oraz północnoafrykańskie uniwersytety w Fezie i Kairze, oczywiście muzułmańskie. Tak więc twórcą uniwersytetu absolutnie Kościół nie był. To w opozycji do Kościoła, dzięki europejskiemu indywidualizmowi, dzięki procesom politycznym, np. walka cesarstwa z papiestwem, czyli konkurencja władz świeckiej i religijnej, i wielu innym, uniwersytety stały się oazami wolności myśli i centrami efektywnej, konkretnej nauki, oazami postępu zamiast miejscami jałowych debat, roztrząsania prowadzącej donikąd teologii, dzielenia włosa na czworo w sztywnych narzuconych ramach rozumu zniewolonego i ogłupionego dogmatami, które wdrażały umysł do mataczenia i bronienia bezsensów za pomocą mnożenia pustych i zawikłanych słów i które programowały ludzi na bycie bezrozumnym niewolnikiem. Generalnie, żeby bezspornie udowodnić wpływ Kościoła czy czegokolwiek w historii, trzeba by przeprowadzić eksperyment, w którym cofnęlibyśmy się w czasie i przy tych samych warunkach początkowych zmienilibyśmy jeden element, to znaczy usunęlibyśmy Kościół i następnie byśmy obserwowali, co się dzieje, czy jest lepiej, czy gorzej. To jest oczywiście niemożliwe. Mówię o tym w filmie Dlaczego Polska to porażka. Pozostają tylko punkty widzenia i usiłowania syntezy tego, co wiemy.
Ogólnie można przyznać, że pewne rzeczy w historii Kościoła, jeśli chodzi o historię idei, były dobre i bardzo dobre. Tak jak w każdej większej grupie ludzi zdarzały się wybitne jednostki. Jednak najczęściej dokonania tych jednostek ograniczały się do teoretycznych rozważań, których z powodu martwoty Kościoła, uwiązania do tradycji nie wprowadzano w życie, przynajmniej nie pod patronatem Kościoła. No i na koniec, trzeba oczywiście odróżnić rzeczywisty, zdegenerowany Kościół od chrześcijaństwa, czyli abstrakcyjnego bytu idealnego, to znaczy przebywającego w świecie idei. Na sam koniec chcę powtórzyć ostatnią planszę z Tajnej Historii Kościoła, część 1b. Nikt mnie nie sponsoruje, za to oficjalne media ukrywają, YouTube, TikTok i tak dalej. Dlatego proszę podawać moje nagrania dalej, tylko tak mój kanał może istnieć. Poproszę o udostępnianie linku do tego filmu i do innych moich filmów, gdzie się tylko da. Zachęcam, bo można zrobić nawet najlepszy film świata, co z tego jak YouTube go nie promuje, a wręcz ukrywa. Udostępnij link do na przykład też tego filmu, link w opisie pod spodem.